Dzień dobry. Dzisiaj zbiory największych moich okazów pomidorowych, które to odmiany, jak się nazywają. No to może na początek taki pomidorek piękny o nazwie Rozow Dar od Madzi. I ten okaz, zaraz sobie zobaczymy, ile waży. Rozow Dar. Tak wygląda ze wszystkiego, piękny okaz. 816 gram. I na drugim krzaczku też ten sam pomidorek Rozow Dar. Ciut mniejszy, ale na pewno około 600-700 gram. Kolejny pomidorek Belmonte. Cztery piękne okazy. W sumie myślę, że 1,5 kg, może nawet 2. Zobaczymy. Cztery Belmonte. No niestety nie zmieściły się na wadze tej malutkiej, ale jeden waży około 400 gram, więc w sumie ponad 1,5 kg. I znowu okaz Madzi, Red Gigant. Taki pomidorek. No, już dojrzały. Zbieramy. I ważymy. Red Gigant 725 gram. Kolejny Homstadt. Mały krzaczek, ale olbrzymi okaz. Chociaż tak jak już kiedyś go tutaj pokazywałem, staśmione chyba były kwiaty, ale waga gigant. I ważymy 0, 1093 gramy. Tak sobie wygląda pomidorek. Duży. W tym roku to największy chyba u mnie okaz, jak na razie. Ja zbieram pomidory, a sąsiad wykasza trawę w ogrodzie. Dlatego taki hałas. To dzisiejszy zbiór pomidorów różnych. Myślę, że będą następne.